Jesteśmy już na suwnicy. Specyficznie, stopy z tyłu, pośladki mocno w tył. Jeszcze niżej, niżej. Tak. Teraz elegancko. Nie przejmujcie się, że na sztandze tylko dwie dziesiątki. Właśnie taki ciężar jest nam potrzebny. Bardzo techniczne ćwiczenie, nogi ma rozrywać, tylko technika i czucie. Elegancko. Stopy cofnięte, tak. Palce na zewnątrz i bardzo nisko. I zobaczcie. Nowość od Pawła. Jednonóż, bardzo wysoko trzymamy. I robimy ile się da. Ale metoda jest bardzo fajna. Robimy lewą, prawą i jeszcze raz lewą i prawą stronę. W planach jest zrobić po 20 na stronę, a jak wyjdzie, to zobaczymy. Przed chwilą już to robiliśmy na rozgrzewkę i wchodzi nieziemsko. Dobrze. Dawaj, Paweł, dawaj! Jestem gotowy. Ledwo stoję, przed chwilą taka malutka rozgrzeweczka. A Paweł, widzieliście, co zrobił, teraz czas na mnie.
Kolega się rozkręca, wcześniej było 15 ruchów, teraz przebił mnie, zrobił 21.
Dla pewności zrobiłem oczko.
Schował trochę siły w kieszenie leginsowe. Mocno, Karol.
Zrobiłem oczko, ale mam o 20 mniej. Nie wiem, czy widzieliście, ale Paweł miał jeszcze niebieskie 20.
Siła tkwi w psychice. Działaj.
Ale wjeżdża. Ła!
Ładujemy zewnętrzny płat czworogłowego uda, tak żeby na scenie być jeszcze szerszy i zawęzić talię dużym pękatym udem. Pięknie.
Ale wjechało.
Największy z największych, 149 kg.
Zobaczcie, jakie zwierzę.
Równie duży jak przystojny. Do dobrego filmu chętnie by go wzięli. To musimy mu menadżera załatwić dobrego. Albo nim zostać.
Bonana będą nakręcać w przyszłym roku.
Mocno, Pablo.
Jeszcze tylko dwa razy, 3 razy 20. Ale lekkie. Dobrze. Czwórki już zakończyliśmy, teraz musimy jeszcze dobić dwójki, żeby być szerokim z boku. Tak jak to Paweł powiedział. O, ledwo stoję. No pokaż, pokaż to, pokaż to w lustrze.
Ale do kamery. <laughs> O tak. Elegancko. I zobaczcie, co się teraz będzie działo. Jak u Arnolda. Teraz moja kolej. Dobra.
Z boku też, nie? Z boku.
Mocno!
Z boku jest przód.
I tutaj żarty już się skończyły, jak widzicie.
Akurat trzeba to brać.
<laughs>
Żeby pozbawić świat złudzeń. 149 kg, 8. Weźmiemy tego faceta na obciążenie jako łydki.
Zobaczcie, zobaczcie, jakie zwierzę. A to udo, zobaczcie. I właśnie taki ciężar potrzebuję na swoje łydki. Chodźcie zobaczyć.
Tak jest, idziemy. Do rozwoju.
Nie udawałem. Nie boli. Zobaczcie, jakie tu można spotkać bariery. Drążek do podciągania, do przyciągania i zobaczcie z tyłu to samo. Takie różne uchwyty. Na razie tylko takie rzeczy widziałem w Kołobrzegu, więc wiecie, gdzie przybywać. Zobaczcie, jaka linka. Uchwyt pasujący typowo do dłoni. A zobaczcie tutaj do tricepsów taki drążek. Zobaczcie, chwytam tutaj i jedziemy wyproste. Super te drążki. Powiem, że rewelacja. No.
Drugie ćwiczenie na łydkę. Atakujemy zewnętrzne płaty, tak żeby ona była bardzo pękata przy pozycji, klatka piersiowa bokiem, przy tricepsach i tak dalej. Bardzo ważny akton łydki. Zapraszamy. Ustawiamy pięty na zewnątrz. Możesz ją skierować tu po prawo, będzie ją widać, taka naładowana, nie?
Dobij go. Boli? Nie boli?
Robimy 25 technicznie, a później jak dopadamy z sił, robimy około 50 półruchów. Te półruchy robią bardzo dużą robotę. Pompują na maksa.
Czas na mnie, ale ja nie wiem, czy dam tyle razy radę.
Jesteśmy z tobą. Ciężar nieduży, 50 kilo, ale wcześniej mieliśmy 150, także głębokie włókna zostały poruszone. Teraz pompujemy i załatwiamy sprawę inaczej. Dobry okrzyk musi być.
Paweł tutaj w formie startowej, zobaczcie te żyły. O. <laughs>
Niewiele zostało już.
Trening zakończony sukcesem. Ledwo idę, ale szczęśliwy. Widzieliście, co zrobiliśmy na nogi. Nie było wcale tak lekko. Dość duży ciężar, dość duża pompa. Łydka zmiażdżona bardzo mocno. Jak widzicie, tutaj słońce pięknie świeci. Za chwilkę idę na plażę się opalać. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku, ale lekkie. Tylko nie mówcie nikomu. <laughs>